Jeżeli zastanawiacie się, po cholerę mi ta piękna fioletowa micra, to już od razu udzielam wam odpowiedzi. Kupiłem ją tylko i wyłącznie z jednego powodu. Chcę przeszczepić taki rozkładany dach do malucha.
Okej, a coś więcej?
I ten dach oczywiście jest w fatalnym stanie, jest podarty i zniszczony, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo ja potrzebowałem sprawnego dachu, bo cały materiał i tak będzie zmieniony, bo będzie miał inny kolor. Takie trochę destrukcyjne <laughs> demontaże bardzo lubię, bo nie muszę dbać o te elementy, bo przecież nie są mi do niczego potrzebne. Ja chcę tylko pozyskać dach. Zobaczcie, jakie to jest proste konstrukcyjnie. To są po prostu nakrętka dziesiątka, duża ilość dziurek w dachu i takie dachy można łatwo demontować, montować, dlatego ludzie lubią tuningować sobie samochody poprzez dokładanie takich dachów. Stąd auta z tymi dachami są poszukiwane. To jeżeli ten patent Wam się podoba i chcielibyście takie coś zrobić u siebie w samochodzie, to podpowiem Wam. Te dachy występowały we wszystkich małych samochodach miejskich w Europie właściwie. W Micrze, w Lupo, w Twingo, w Fiacie Panda, więc naprawdę wybór takich dachów jest spory i można sobie coś fajnego wybrać i przeszczepić do swojego auta.
Przeszczepić to dobre określenie, bo to wbrew pozorom poważna operacja wymagająca poświęceń i, jak widać, co najmniej brązowego pasa w karate.
32 nakrętki muszę odkręcić, żeby zdjąć dach. To jest po prostu śrubka przy śrubce. To nie jest takie proste chyba.
Oj, nie jest, nie jest, bo dach trzyma się nie tylko na śrubach, ale też na kleju uszczelniającym i akurat dachu Przemek nie może potraktować z półobrotu, bo jeszcze coś by pękło.
Naprawdę pomysłowa jest ta konstrukcja. I wiecie co, nie mogę się już doczekać, jak położę to na dach malucha, żeby chociaż spróbować zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Dlatego wywalam mikrę, ona jest już mi do niczego niepotrzebna i wstawiam malucha.
Oby tylko w najbliższych dniach nie padało, bo micra zmieni się w akwarium.